Wojtek, w sobotę wracamy do swojej hali po miesiącu przerwy, bo to miesiąc minął od tego pojedynku z Dąbrową Górniczą. No i kibice są spragnieni, tym bardziej, że w międzyczasie był Puchar Polski i jeszcze kibice w Ostrowie nie widzieli tego Pucharu Polski.
No, mam nadzieję, że klub przygotuje jakieś atrakcje, żeby pokazać. Przy wejściu możemy wystawić, bo, bo jest co podziwiać. E, a tak już poważnie wracając, no wiadomo, przerwa na, na puchar, przerwa na kadrę, e, pierwsza kolejka na wyjeździe. Cieszymy się, że już możemy troszkę potrenować, e, że jesteśmy w domu w Ostrowie i, i, i przygotowujemy się do meczu z Gliwicami, bo jest to zespół nieobliczalny, e, grający bardzo szybką koszykówkę, dużo rzutów z dystansu i trzeba na nich uważać, bo jak zaczną trafiać, to mogą e, wystrzelać wszystkich.
Zdrowie naszych zawodników, wrócił Michał Chyliński, to ciebie bardzo cieszy.
Na pewno Michała było, brak Michała było widać w tym ostatnim meczu w, w Zielonej Górze. Ciągle nie ma Nemanji, więc no nie jesteśmy w pełnym składzie, ale, ale mam dziesięciu ludzi sprawnych i gotowych do gry.
Daniel, od ostatniego meczu w Ostrowie minął miesiąc. Kibice bardzo spragnieni tutaj za Stalówką, bo przez ten miesiąc dużo się działo. Przede wszystkim zdobyliście ten Puchar Polski, który się pojawi tutaj w tej hali w sobotę, ale wy chyba też jesteście spragnieni za tą ostrowską publicznością.
Dokładnie, jesteśmy zawsze spragnieni tej atmosfery tutaj, która jest u nas na sali, bo ona jest naprawdę na pewno najlepsza. Ale no też nie można powiedzieć, bo kibice za nami jeżdżą praktycznie wszędzie, też byli w Warszawie i też na pewno zrobili niezły kocioł na tym, przede wszystkim na tym meczu finałowym, także tutaj będziemy czekać na następny, taką atmosferę, jaka jest u nas na, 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 na meczach.
Taka wiosna nam się pojawiła, jeżeli chodzi o powietrze, o dwór i tak dalej, i tak dalej. Wszystkim się lepiej żyje, wam też chyba się przyjemnie przychodzi na treningi i dużo czasu jest też chyba na spacer jakiś.
Dokładnie, jest coraz lepsza pogoda, tak jak mówisz, i aż no więcej się chce, bo, bo generalnie tak jak jest, szybko robi się ciemno, to, to zawsze jakąś drzemkę w ciągu dnia się zrobi, a teraz tak jak mówisz, czy to na jakiś spacer, czy, czy gdzieś można wyjść na, na, na kawę i, i pochodzić sobie właśnie po naszym rynku ostrowskim, także, także na pewno to jest plus.
Marzec, kwiecień, dużo grania, bo dziesięć spotkań. Często będziecie teraz też grali, bo będą mecze co trzy cztery dni. Patrzyłeś na terminarz, analizowałeś, co nas czeka na tym finiszu tej rundy zasadniczej?
Znaczy generalnie ja nie patrzę zawsze za dużo w przyszłość, przygotujemy się do każdego następnego meczu i skupiamy się na najbliższym rywalu.
A najbliższym rywalem G T K Gliwice zespół groźny, nieobliczalny czy spokojnie w sobotę?
Nie, no na pewno jest to zespół groźny, ma dużo dobrych strzelców, na pewno będziemy musieli Nie pozwolić im się wstrzelić na naszej sali. Mieliśmy czas, żeby przygotować się do tego meczu, przygotowujemy się teraz cały czas, także myślę, że będziemy gotowi.